Halo, halo? Halo? Tak, pogotowie drogowe, słucham. No słyszę panią. Jak to szyba pani z drzwi wypadła? Może ktoś zbił ją, co? Widzi pani okruszki szyby w samochodzie? No szkiełka takie drobne, jak witrażyk. Nie ma? To cięższa sprawa. Może inaczej. <clears throat> Widzi pani taką korbkę na drzwiach? Po lewej stronie. Przepraszam, mój błąd po prawej. Niech pani ją pokręci. A w drugą stronę? Tak, wiem, jestem cudowny. Do widzenia. Cześć, Stasiu.
No cześć.
No, zrobiłem ci przegląd ciężarówki, także możesz śmiało jechać.
A tulejki wymienione?
Wymienione.
A łączniczki wymienione?
Wymienione.
A tulejki łączniczków?
Dwa razy.
Słuchaj, a słyszałeś tą anegdotkę, co Zbyszek opowiadał, co przychodzi baba do lekarza z ptakami w nosie, on się jej pyta, co pani jest, a ona mówi, mam gilę?
Nie.
Nie. No to słuchaj, przychodzi taka babka, ja wiem, koło pięćdziesiątki.
Stasiu! Daj ty mi święty spokój.
Czyli słyszałeś. Hm. <laughs> Halo, halo, mobilki, tu Stanisław. Ja się właśnie włączam do ruchu, także gdyby ktoś coś potrzebował, to już jestem.
Cześć, Stasiu, powodzonka, przyczepności dla ciebie.
Bajo?
Bye.
Weźmie pan do Kostrzyna?
No nie ma problemu, pani wsiada. Stanisław.
Radek.
Radek powstał przez przypadek. No ładnie. A ty, Radziu, chyba musisz być skinheadem, co? Takie długie włosy masz.
Nie, panie Stanisławie, ja jestem hipisem.
Wy się żeńcie z kim chcecie, tylko dzieci nie adoptujcie.
Mobile, mobile. Mobile, mobile, jak tam ścieżka na Kostrzyn?
E, mobilku, tam na Kostrzyn masz taką sytuację, że ja to ci nie pomogę, bo w tą samą stronę jadę. Bajo? Radziu? Wszystkie pedały długie włosy mają?
Panie Stanisławie, tu chodzi o podejście do życia, takie pokojowe, na luzie.
Że, że ty masz takie życie jak ja, tak? Takie morowe.
No tego słowa mi brakowało.
Kolego z tej cystardeczki z mleczkiem, jesteś na radyjku?
To my. Jestem, kolego, co jest?
Mam prośbę, zjechałbyś mi na chwileczkę na margines, bo nie mogę cię wyprzedzić.
Widzisz, Radziu? Pokupowali se auta i teraz jeżdżą. Nie ma problemu, kolego, już ci zjeżdżam.
Dzięki, kolego, za margines.
Nie ma problemu, bajo.
Bajo.
Szerokości, przyczepności.
No dzięki, lustereczko dla ciebie.
W domu zimnego piwka, ciepłej żonki. Chyba ściszył radio.
Na pewno.
Kolego, jeszcze ci chciałem długiego weekendu życzyć.
Zamkniesz w końcu mordę, kolego? Bajo.
To mówisz, Radziu, do Kostrzyna jedziesz.
Właśnie. Jadę do Kostrzyna na Woodstock.
Miałem kiedyś kolegę właśnie z Poznania. Fajny facet był. Taki, wiesz, taki przystojniacha. Taki...
No nie ukrywam, że chciałbym się dowiedzieć, co to ma wspólnego z Kostrzynem.
No on kiedyś w Kostrzynie mandat dostał. Psa potrącił.
A jakiego?
Komendanta? Nie. Aspiranta. Amstaffa! A, a propos właśnie psów, ja jestem największym idolem Violetty Villas.
We włosach tkliwy kwiat dla ciebie miły, kolczyków ciepły ślad.
Jedziesz, Radziu!
No jadę, jadę.
Pudruję nosek i węgielkiem czernię brwi szalcienki.
Dzięki, kolego, za margines.
Nie ma problemu, kolego. W końcu to ja, Stanisław, człowiek marginesu. Oczywiście wiesz, Radziu, w takim pozytywnym słowa znaczeniu. <laughs>
Koledzy, sprawdzam radyjko, jak mnie słychać.
Idzie petarda. Kolego, jak Radio Maryja.
<laughs> Dobre, nie słyszałem tego. A słyszałeś o najnowszej akcji złomiarzy?
Nie.
To mówię, najnowsza akcja złomiarzy. Tory na tiry.
A, to ja ty.
Kolego, to była akcja Tiry na tory.
Wiem, to był żart.
No to kolego spaliłeś, bo nie ma takiej akcji. Widzisz, Radziu, jakie czasami barany jeżdżą?
O, jeżdżą.
Trzeba uważać. Zatrzymają ci tira, zaciągną do lasu w jagody i zgwałcą.
Kurwa mać. A nie, kupiłem. No i widzisz, Radziu, mamy kostrzyk.
Dzięki Bogu.
Zostawię cię tutaj na stacji, to sobie od razu przerwę zrobię, co?
Mhm.
No to już.
To ja będę leciał.
Cześć. Mobile, mobile, tu Stanisław. Ja zrobiłem sobie właśnie pauzę, także gdyby ktoś coś potrzebował, to mnie nie ma.
Stasiu, Stasiu, poczekaj, to prawda, że tam przed Słubicami jakiś problem jest? Tam jakiś na wlocie koreczek?
No faktycznie, kolego, tam przed Słubicami będziesz miał zatwardzenie, ale to chwilę pocierpisz, a później już leci na bieżąco. Bajo.